Zwracam się do Henryka Kowalczyka, byłego ministra skarbu, byłego ministra środowiska, w ogóle byłego ministra, posła Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Czy pan wie, ile Auchan zapłacił w zeszłym roku podatku? Sieć hipermarketów Auchan.
O, yy...
W złotówkach. Czy pan wie, ile Auchan...
Nie, nie wiem, ale to są symbo- to symboliczne.
Ale to ja panu powiem. sto dwadzieścia tysięcy złotych.
No.
Mój przyjaciel, lekarz z prowincji, proszę państwa, zapłacił w zeszłym roku więcej podatku niż całe Auchan.
Tak.
Nie jeden sklep, cała sieć hipermarketów. Nie, no, mówimy o roku dwa tysiące dwudziestym.
E,
Orange Polska, gigant, gigant telekomunikacyjny, płaci, wie pan ile procentowo podatku?
e, ale my porównujemy dochody osobiste też bardzo mało.
Ale czy pan wie, ile płaci Orange Polska? To ja panu powiem, zero przecinek dwanaście procent.
E,
To jest, proszę państwa, jeden i dwa promila na...
ale nie, nie można porównywać.
Jak pan, jak pan, mo, jak pan więcej wypije, to pan ma więcej.
Nie, ale
Kto w Polsce naprawdę płaci podatki? Otóż, panie pośle, ja mam te wyliczenia, które są, które na mnie robią szokujące wrażenie. Otóż, proszę państwa, w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dziewiętnastego, przed kowidem, podkreślam, przed kowidem, przed tymi dramatycznymi sytuacjami związanymi z tarczą kryzysową i tak dalej. Orange Polska przed kowidem, proszę państwa, w ciągu pięciu lat, uwaga, zapłacił, miał przychodu sześćdziesiąt, prawie sześćdziesiąt cztery miliardy złotych. Przychód, to nie jest dochód. Zapłacił podatku siedemdziesiąt siedem milionów. A w tym czasie, w tym samym czasie, wie pan, ile dostali pomocy publicznej? siedemset sześćdziesiąt milionów. Oni zapłacili jedną dziesiątą pomocy publicznej. I proszę państwa, nie, ale proszę państwa, jest, to państwo to usłyszeli, żebyśmy, żebyś, żeby to wybrzmiało.
no właśnie.
Jeśli lekarz w Polsce płaci więcej podatku niż całe, nie, ale sekundkę, panie pośle, pan pozwoli, że dokończę, niż całe Auchan, to jest to słuszne, bo tam ci płacą C I T, a on płaci P I T.
E, nie, nie, absolutnie nie. Nie, panie redaktorze, pan pozwoli, że ja też mogę powiedzieć coś?
Efekt jest taki, proszę państwa, że w dwa tysiące siedemnastym roku mieliśmy trzydzieści pięć tysięcy małych sklepów spożywczych.
Panie redaktorze, panie redaktorze, e, ja, ja zostałem zaproszony. Panie redaktorze,
Po czterech latach, po dwóch latach, przepraszam, pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, jeszcze przed pandemią, wiecie, ile mieliśmy sklepów małych spożywczych? trzydzieści tysięcy.
panie, nie, panie redaktorze, e,
Prawda jest taka, że, proszę państwa, wzrosła liczba hipermarketów, wzrosła liczba dyskontów, za to najbied-, najmniejsi sklepikarze upadają.
tak, panie redaktorze, więc ja...
Sieć francuz-, francusko-, francuskiego producenta części samochodowych Valeo, który płaci C I T u, w ciągu pięciu lat zapłacił sto jedenaście milionów, ale pomocy publicznej dostał siedemset milionów. Mam innego producenta, który zapłacił C I T sto pięćdziesiąt milionów, ale pomocy publicznej osiemset pięćdziesiąt milionów w ciągu pięciu lat i tak dalej, i tak dalej. Proszę pana, nawet nasza pomoc publiczna nie jest przez nich zwracana w formie podatków. Ja już nie mówię o tym, że jakiekolwiek zyski mieliby przynosić.
Natomiast yy,
Przecież to, ale czy panu nie jest wstyd?
nie.